Prawdziwość, część druga na rowerku. Więc uwielbiam stan prawdy, bo w nim się można rozpłynąć. Dosłownie, czyli stajesz się te całe usztywnienia, cała sztywność, jaka się normalnie pojawia w człowieku, związana z właśnie z trwaniem w jakiejś iluzji, w jakichś kłamstwach albo w półprawdach, które no, utrudniają jakby nie patrzeć, tak? Są ograniczeniami, najczęściej nienaturalnymi, stworzonymi właśnie przez pryzmat, przez ewolucję mózgu, który tak odkrywa, poszukuje odpowiedzi na różne pytania, chociaż często gdzieś tam fiksuje właśnie na jakichś niepełnych informacjach, które w procesie internalizacji, czyli na przykład jeżeli coś powtarza się tobie przez dłuższy czas, to po pewnym czasie człowiek bierze coś za swoje. Natomiast to swoje jest efektem właśnie nieświadomego brania cudzych wzorców, które się bierze w następstwie za coś swojego. No, efekt jest taki, że człowiek potem się zamienia w maszynę, tak odtwarzającą coś. Chyba że zrozumie, chyba że odkryje, że jest coś więcej i wtedy może się uwolnić, wejść w kolejny wymiar siebie. W zasadzie jest to taki rozwój ku doskonałości w tym, co mamy. Czyli mamy pewien organizm, w którym żyjemy i to jest odkrywanie tej najlepszej wersji siebie, dzięki czemu możesz wykraczać poza te środowiska, w których wcześniej nieświadomie trwałeś. W momencie uświadamiania sobie możesz wyjść dalej. I teraz człowiek, który jest pod wpływem zewnętrznych sił, które nie są do niego dopasowane, tak? Nieświadomie gdzieś to mu przyspawano do głowy pewien system wierzeń. Nie wie czemu tak i tak dalej, ale robi to, chociaż mu to nie sprawia frajdy. Nie wierzy w siebie, ma kompleksy. Weźmy teraz tego człowieczka, bo to jeszcze jest człowieczek. Jeżeli dasz mu władzę, to on zrobi nie tylko sobie ała, ale innym. Człowiek zakompleksiony, kiedy go wyniesiesz na stanowisko, gdzie będzie miał jakąś władzę, automatycznie tym swoim zakompleksieniem, poczuciem wstydu, tym wszystkim nieprzepracowanym czymś, robi biurokrację, robi cały system zakazów, nakazów, co powoduje, że społeczeństwo, powiedzmy, czy też ludzie, którzy są powiedzmy pod tym czymś, nie mogą za bardzo oddychać, nie mogą za bardzo poruszać, czują presję, obawy. Natomiast weźmy na przykład Angelę Merkel. Wpadły mi ostatnio jej zdjęcia, gdzie była naturystką, chodziła sobie nago. I jak najbardziej popieram Bo widać było, że się rozwijała, tak? Gdzieś była w stanie odważyć się, żeby robić coś innego. Jednocześnie taki powrót do natury, tak? Ja widzę w naturyzmie. I teraz, na przykład jakiś czas temu słyszałem, że zorganizowała właśnie też, jakby przez nią były zorganizowane fajne, integrujące takie wycieczki dla ludzi z różnych stowarzyszeń pozarządowych na przykład. I widać, że właśnie jej rozwój pozytywnie wpływa teraz na tą władzę i zakres obowiązków, jakie reprezentuje. Dlatego najlepsi ludzie w polityce to są ludzie, którzy właśnie już dużo doświadczyli, dużo przeżyli różnych sytuacji. Dzięki temu przepracowali w sobie te różne wyobrażenia. Teraz jeżeli mamy kukiełkę partyjną czy kogokolwiek, taki człowiek nie jest samodzielny. On jest podłączony już jakby od zewnątrz, pod coś z zewnątrz, co go tam trzyma i co go tam, powiedzmy, na dane stanowisko popchało. I taki człowiek, on zawsze właśnie, on pierw nie myśli, jego myślenie jest wtórne, tak? W zależności od tej siły gdzieś zewnętrznej, która nim wtedy zarządza, jak tą kukiełką na patyczkach. I to samo się tyczy w innych strukturach. W zasadzie całe społeczeństwo, czy rząd odzwierciedla społeczeństwo. I teraz zobaczcie, jaka <laughs> głupota się dzieje, że jedni narzekają na drugich, nie? I przez to przejawia się ten cały model narzekania, który do niczego nie prowadzi. Mało tego, prowadzi do niebezpiecznych, może nawet prowadzi do niebezpiecznych następstw, kiedy ta frustracja przeradza się w agresję. To nie jest wcale dobry sygnał, szczególnie w czasach, kiedy przecież mamy mózg, możemy, rozumiejąc pewne zjawiska, uczyć się rozumieć, akceptować i w działaniu, wybaczeniu możemy wówczas kreować nową jakość, tak? Odpowiedzialnie, przez pryzmat obfitości, a nie braku i uprzedzeń, nie? Że ci są źli. Nie, wszyscy jesteśmy ludźmi. Dopiero ten stan właśnie rozwoju świadomości może pozwolić ci wyjść poza te podziały, czy też prymitywne stany, które powodują gdzieś w człowieku tę ciągłą walkę, tak? Bo on cały czas się obawia czegoś. Więc można to poczuć, to łatwo wychodzi z człowieka. Nie można czegoś ukryć, nie można, ukrywając coś, tracimy, czy też przeznaczamy bardzo dużo energię na obronę czegoś, czy na atak. Przez to wyjaławiamy się, tracimy ten impact świadomości tego bycia w obecności tu i teraz, więc często taki człowiek żyje wspomnieniami, a żyje jakby z pamięci, tak? Czyli właśnie odtwórczo działa, ale właśnie przez pryzmat zewnętrzny, a nie wewnętrzny. Bo jeżeli jesteś odtwórcą wewnętrznego stanu przeżyć, to wow, wielki szacun, bracie, siostro, bo to jest wspaniałe, kiedy czujesz dokładnie to, co się przez ciebie przejawia. Masz wtedy wspaniałe poczucie, poczucie samego siebie, tego, co się przez ciebie przejawia. Przez to jesteś ponad tym wszystkim.